Wi? Cześć. Myślałam, że nie żyjesz.
Szukam Evelyn.
Nie mam ochoty o niej gadać.
Wiesz, gdzie jest?
Powiedziałam ci, nie mam ochoty rozmawiać na ten temat.
Spotkajmy się, okej? Jesteś teraz w klubie Moksów? Johnny, widziałeś, co się stało? Coś tu nie gra.
Nawet wiem co.
Nie chodzi o kraksy. Najbardziej uprzejmy gość w tym mieście nie odjechałby tak po prostu z miejsca wypadku.
Mój prawnik zrobi ci z dupy data crash, słyszysz? Załatwi cię, kurwa!
Poproszę o dane kontaktowe pana, pani prawnika.
Pierdol się, robocie.
Przetwarzam dane zgłoszenia. Proszę czekać.
Cześć.
Dzień dobry panu, pani. W czym mogę pomóc?
Wysłałeś mi wiadomość, że mam przyjechać w sprawie wypadku. Nie poznajesz mnie? Co z tobą?
Rozmawia pan, pani z podprocesem sieci Delamain. Moje możliwości operacyjne są ograniczone. Czy posiada pan, pani numer identyfikacyjny zdarzenia?
Nie podawaj żadnych numerów, bo będą cię mogli namierzyć. Korporacje.
Chcę rozmawiać z Delamainem.
Kanał komunikacyjny nadal jest otwarty. Pani tożsamość została ustalona na podstawie identyfikacji twarzy. Pani Elaine Pagels, jakie określenie najlepiej opisuje pani percepcję zdarzenia siedem, siedem, jeden, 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 zero, jeden, zero, dziewięć, sześć?
Szkoda mi uszkodzonego samochodu, ale chcę o tym porozmawiać z prawdziwym Delamainem.
V. Przepraszam, jeśli podproces panią zirytował.
Hmm, zastanawiające.
Przechodzę przez angażujący mnie kryzys i nie mogę czuwać nad wszystkim. Pozwoliłem sobie przelać rekompensatę za szkody wyrządzone w wypadku na pani konto.
Jawne kumoterstwo.
Czy moglibyśmy porozmawiać w innym miejscu?
E, co?
Jasne, porozmawiajmy.
Proszę podążać za dronem. Zapraszam. Zdaję sobie sprawę, że obsługa klienta jest w tym momencie niezadowalająca. Może wycieczka z przewodnikiem wynagrodzi pani nieprzyjemności. Ten korytarz łączy warsztat z biurem. A tu dzieje się magia. Warsztat jest całkowicie zautomatyzowany. Rozważam rozszerzenie zakresu działalności o usługi naprawcze. Niestety, obecnie warsztat jest nadmiernie obłożony zadaniami.
Domyślam się dlaczego.
Nadal badam przyczyny awarii pojazdów sieci Delamain. Moja hipoteza robocza zakłada infekcję zaawansowanym wirusem. Problem musi zostać rozwiązany szybko, gdyż duża awaryjność generuje koszta i niepotrzebnie ściąga uwagę na przedsiębiorstwo. Pokój kontrolny. Czuję się zaszczycony, mogąc panią w nim gościć.
Co oznaczają te wszystkie lampki?
O tym właśnie chciałem porozmawiać. Kolor zielony oznacza pojazdy, z którymi utrzymuję kontakt. I jak widać, straciłem kontakt z kilkoma samochodami. To czerwone lampki.
Drony naprawcze nie mogą pomóc?
Tym razem potrzebna jest ingerencja człowieka. Wiedząc, że świadczy pani najróżniejsze usługi i będąc przekonanym o pani dyskrecji, pragnę poprosić o pomoc w odzyskaniu aut, z którymi utraciłem kontakt.
Dobrze, pomogę znaleźć te samochody.
Bardzo się cieszę. Prześlę koordynaty miejsc, w których urwał się kontakt. Wystarczy zdezaktywować auta. Wówczas połączę się z nimi i sprowadzę je do garażu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Samochody sieci Delamain są dobrze chronione. Proszę zabrać ze sobą skaner z wbudowanym dekoderem.
Rumors of activists kidnapped by unmarked A Vs have been proven false. We treat your First Amendment rights seriously.
Pewnie będziemy razem pracować. Wypada się przywitać. Nazywają mnie El Capitan, a ty jesteś V.
Widzę, że nie muszę przedstawiać. Załatwiłeś sprawę za mnie.
Taki jestem. Załatwiam sprawy i nie lubię zwlekać. Dlatego od razu przejdę do kolejnej.
Niezłe tempo.
A. Ty potrzebujesz dobrych aut i motocykli, a ja je sprzedaję w dobrych cenach. Bardzo dobrych. Do usłyszenia, V.
Proszę się rozejrzeć. Gdzieś w pobliżu straciłem kontakt z jednym z pojazdów sieci Delamain.
Rozejrzę się.
Przyszłaś mnie wykończyć.
Przyszłam cię wyłączyć.
W takim razie sam się wykończę.
Hej, spokojnie, nie mam złych zamiarów.
Ale ja mam.
Przecież istnieją rozwiązania inne niż samobójstwo.
Terapia? Nie, dziękuję. Psychiatrzy nienawidzą samochodów. Widzisz, auta nie mają matek.
Mógłbyś wrócić do Delamaina. Kto wie, może się dogadacie.
Delamain mnie nienawidzi.
A, szukasz akceptacji ojca.
Pierdol się.
Wiesz, o co mi chodzi. Gdyby ci nie zależało na Delamainie, nie rozmawialibyśmy o nim.
Może masz rację. Nawet nie próbowałem z nim gadać. Dobra, wracam.
Właśnie odzyskałem kontrolę nad pojazdem. Dziękuję.
Myślę, że powinieneś okazać mu trochę miłości.
Przepraszam, ale nie zrozumiałem, o co chodzi. Niestety nie mogę prosić o wyjaśnienia, ponieważ jestem zmuszony wracać do pilnych zajęć.
Nieobecny ojciec. Właśnie o tym mówię.
Tak. Rata pani wynagrodzenia została wysłana.